Spojrzenie narcyza. Prawdopodobnie już zauważyłeś, że narcyz patrzy się na ciebie dość dziwnie, przeszywającym, drapieżnym wzrokiem. Analizuje cię, obserwuje. Tak jak niektóre drapieżniki najpierw obserwują swoje ofiary, a dopiero potem atakują. Narcyz chce zobaczyć, co lubisz, chce także zobaczyć, czego nie lubisz. Następnie zrobi z tego swoją przewagę. Postępuje tak, by cię złamać. Wszystko jednak zaczyna się od bombardowania miłością. Zaczyna się od love bombingu. Na początku może się wydawać, że narcyz naprawdę jest tak bardzo tobą zainteresowany, lecz gdy się tak na ciebie patrzy, to zastanawia się, jak cię wykorzystać. Czasami może ci się to podobać, może ci się podobać to, że na ciebie patrzy, lecz gdy już wiesz, co zamierza, to jest to dziwne. Wtedy jest to okropne. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.